Początek grudnia to czas pierwszych przygotowań do świąt, czas kupowania prezentów, napełniania spiżarni, czas Mikołajów i choinek. Wszystko to można było zobaczyć na kiermaszu w Pobiedziskach. Kilkanaście straganów stanęło na rynku. Większość z nich oferowało produkty mniej lub bardziej związane ze świętami. Były więc tradycyjne wędliny, egzotyczne przyprawy i to, czego w kuchni przed świętami nie może zabraknąć – miód.
Do makiełek, do bigosu, do wypieku makowca również można dodać miodku. No i również do mięsa, jeśli chodzi o mięso, to też można do kurczaka, do piernika. Najbardziej efektywnym miodem jest miodek gryczany, ponieważ on jest słodki, ostry i piekący.
Pysznego miodu nie zabrakło z pewnością w tych ciastach przygotowanych według dawnych przepisów.
Można spróbować pierników na miodzie naturalnym, takich domowych, uszek, pierogi z kapustą i z grzybami. To tak z takich świątecznych. Ze świątecznych również ciast makowce, serniki już w tej chwili. No poza tym mamy jeszcze soki takie na zaziębienia różne, no i kozie twarogi, które są bardzo zdrowe.
Najwięcej na straganach było ozdób świątecznych, a te, jak się okazuje, można zrobić ze wszystkiego. Udowodniły to dzieci i wychowawcy z przedszkola Wesołe Skrzaty.
Ozdoby są przede wszystkim choinkowe, do powieszenia, bombki na choinkę również. Mamy też pierniczki, które wykonane są własnoręcznie, papierowe ozdoby z bibuły. Wszystko po to, żeby umilić nastrój świąteczny w domu, ozdobić choinki. Torebki do pakowania prezentów, jak najbardziej przydatne. Pomysły mamy zewsząd. Czerpiemy je z codzienności, ale także z potrzeby. Czyli to, co jest potrzebne, jak najbardziej wykorzystujemy i robimy dalej.
Za pieniądze zarobione na kiermaszu przedszkole kupi pomoce naukowe. Nie wszystkie stoiska nastawione były na zysk. Jeden ze straganów rozłożyło Stowarzyszenie na Rzecz Dzieci i Młodzieży Niepełnosprawnej.
Nasze stowarzyszenie zajmuje się opieką nad dziećmi niepełnosprawnymi. Prowadzimy z nimi terapię, fizjoterapię, masaże i wszystkie rzeczy właśnie związane z pomocą im. Mamy z nimi zajęcia zazwyczaj w soboty.
Gości zachęcamy do dania ze swoich z podatku 1% dla niepełnosprawnych dzieci i młodzieży. I też częstujemy ciepłą herbatą, piernikami i ciastkami i rozdajemy kalendarzyki.
Im bliżej godziny 17, tym tłum na rynku bardziej gęstniał. O tej bowiem porze blaskiem setek światełek miała rozbłysnąć ustawiona na środku placu choinka.
Robimy to po to, żeby mieszkańcy po pierwsze mogli się spotkać, mogli przyjść na rynek, mogli być świadkami odpalenia choinki, która jest przygotowana nie tylko dla dorosłych, ale przede wszystkim dla dzieci. Na szczęście dzisiaj dzieci nie zawiodły, przyszły, jesteśmy bardzo zadowoleni i myślę, że przede wszystkim zadowoleni są dzieci i mieszkańcy.
Świąteczne drzewko to tylko jeden z elementów wystroju miasta.
Jak co roku gmina starała się przygotować ten świąteczny wystrój w ten sposób, żeby umilić trochę mieszkańcom ten okres bezpośrednio przed świętami, przed Nowym Rokiem. Zostały zainstalowane także ozdoby na latarniach, które upiększają, podnoszą walory estetyczne naszego miasta, szczególnie w taką pogodę jak dzisiaj, czyli przy drobnym śniegu i tej zimowej aurze.
Tak udekorowane miasto zachęca do wieczornych zimowych spacerów. Kiedy pierwsi kupcy rozstawiali swoje kramy na rynku, z Poznania do Pobiedzisk mknęło 17 samochodów, a w nich uczestnicy mikołajkowego rajdu.
Rajdy w Pobiedziskach zorganizowały kolejną imprezę, tym razem wyjątkową i tylko dla dzieci. Dzisiaj wystartowaliśmy z Poznania i metę mamy w Pobiedziskach. Dla dzieci atrakcje w postaci specjalnie przygotowanej trasy zapisanej przez naszego kolegę wierszem, gdzie dzieci zamieniały się w pilotów, odczytywały wiersz i trafiły tutaj do Pobiedzisk na metę.
W tym rajdzie najważniejsze były dzieci, to one pełniły rolę pilotów, wypełniając rymowane wskazówki.
Na wprost przez las zimowy jedziemy, figurki po lewej wypatrujemy. O, jest figurka z zielonym płotem, przejechać obok nie będzie kłopotem.
Czytanie z wersów wiersza, wszystkich zagadek zakrutych w tym oraz szukanie różnych cyfer oraz liczb, zwanych także PKP-ami. Nie było zbyt ciężko, ale było przy okazji zabawnie.
Na trasie na rajdowców czekało sporo niespodzianek związanych z możliwością poznania okolicy i obcowania z przyrodą.
Trasa była bardzo miła, ciekawa, urozmaicona. Atrakcje w postaci nazw ptaków, bardzo ciekawe zadania. Bardzo fajnie było.
Impreza zakończyła się jakżeby inaczej przy choince. Było dużo zabawy i oczywiście Mikołaj z pełnym workiem prezentów.